Złodziej, co to stary wykaz, mnóstwo skarbów. Цены уж не встань. не звучушки. Бывающий стражники, лицо. Добрая работа. Цветущий люд я бы оставил. Dobre pytanie. A jeśli skarb się skończył? Wydali wszystko na podłogi z marmuru, a potem koloniści się wściekli, że ich forsa przepadła? No, możliwe. Coś znalazłem. Dziwne, że jest w tak dobrym stanie, kolejny złodziej, co tu się stało. Fajny. Czy to było na tych półkach? Ej, Nathan, patrz na to! Co, co masz? Monety z Libertali. To symbol Avery'ego. Mm -hmm. Przetapiał złoto i bił własną monetę. Sądząc po tym... I tych listach załadunkowych skarb był tutaj. Ta. A to rodzi pytanie, gdzie jest teraz? Dobra. No to wiemy, że walczyli na zewnątrz. Ta, a potem w środku. Koloniści gorąbnęli? Nie. Próbowali odzyskać swoją własność. Zobacz. To Avery. Two. Ojcowie Libertali. Oznaczeni słowem złodziej. Nie morderca, nie tyran. Złodziej. Kiedy koloniści się tutaj wdarli, skarbu już nie było. Tak, bo ci dwaj go zacharabcili dla siebie. Piracka natura, tak? Piracka natura. Ha. Wiem, gdzie go wzięli. Gdzie? To mapa. Ta. a tam? To nasz skarbiec. To mapa Libertalii. No, przejdź na drugą stronę wyspy i patrz. O tam, New Devon. Czy. Everett był z Devon w Anglii. A no, był. Te domy są naprawdę olbrzymie. I każdy z nich ma swój symbol. Bo oni tam mieszkali. <laughs> Proponuję wejść na tamtą wieżę hmm? i się rozejrzeć. New Devon, nadchodzimy. No, to jak tam wejdziemy? Dobra, gotowy? Krok pierwszy wykonany. Krok, Krok drugi. Podnieść rando. Dobra myśl. się no, Po prostu podziękuję. Dziękuję. <laughs> dziękuję. Spróbuj dosięgnąć drugiego łańcucha. O, oh, brawo, Tarzanie! <śpiewanie> Wybacz, Condelt. Baldrige. Co? Depczesz po Baldrige'u. O, faktycznie. Dobra, no to na górę. Aż dziw, że te schody się nie rozpadły. Ej, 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 nie kracz. Ups, spieszyłem się. A nie mówiłem? Natan! <laughs> Widzę! I sam. No, już nic. Po prostu upewniam się, że jeszcze żyję. prawie na miejscu. Cieszę się jak dzieciak. mnie tam. Chodź, gotów? Jak nigdy. Okay. Dobra, mam coś. Odsuń się! No, to. Wow, niezłe widoki, co? No i jest. Po drugiej stronie rzeki. To co, idziemy? Złupić bogaczy? Ej, da się tam zejść? Tak jakby. Chodź. Jak myślisz, kiedy dotrzemy do New Demon? Ach, za kilka godzin. To zależy od tego, ile będzie przeszkód po drodze. Natan! <śmany> SPG! W siakrę! Nie! Chryste! Natan! Natan! W siakrę! Spadamy! Musimy wiać! Jó! Czekaj, czekaj! <skrybuj> Cześć, Nadine. Miło cię widzieć. A, dobra, mango! Mango! Co ty tam bradzisz? Moje bezpieczne słowo. Widzę, że cię to bawi. A, tak już czasem mam. Ta. Ty i twój brat okazaliście się skuteczniejszymi poszukiwaczami skarbów. Niestety, gramy w innych drużynach. Czy Nic straconego. Zaufać Drake'om? Hm. Drugi raz już się nie należy. Przegadaj. Dobra, to było gorsze niż myślałem. To ja chyba już sobie pójdę. I ty myślisz? że tak po prostu pozwolę ci odejść? Byłoby to mądre posunięcie. A daj spokój, Nadine. serio? Wiem, że jesteś twarda i w ogóle, ale nas jest dwóch. Myślicie, że moje ludzie tu nie idą? Muszę im kupić trochę czasu, chyba że sama was załatwię. A! Nie sądzę! Jesteś szybka, ale nie aż tak. Zapomnijmy o niej. Musimy natychmiast wiewać za nim. I... Ej, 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 ej! ej. Uspokojmy się. Uspokojmy się, dobrze? A to ciekawe. Nate? Samuelu? Odłóżcie swoją broń! Wszyscy! Nie! Rayf, przecież on to zrobi. Nie, nie przejmuj się nim, Nadine. Oni nie mordują z zimną krwią. To nie ich styl. Taki jesteś pewien, Rayf? No śmiało. Strzelaj. Sam. Zrób to, a zginiecie obaj. No to trudno. Ani kroku dalej. Nawet takiego? Sam. Oddaj tę broń. Ostrzegam cię. Zrób to! Spokojnie! Trzymaj się, nie strzelać, mówię! Odłóż go. Spokojnie, okay? spokojnie. Nie martw się, Nadine. To nie w ich stylu. Nie sądziłem, że się odważy. <słuch> Samuelu, jak tam? Wiedziałeś, że tak się to skończy, co? <słuch> hey! Musiałeś? Masz nas w garści. Spokojnie. Jesteś biznesmenem. Może dobijemy Targu? A, Targu. No, zaciekawiłeś mnie. No śmiało, słucham. Chwileczkę. Czekaj. Chcesz znaleźć skarb Avery'ego? Pomożemy ci. A ja w zamian was nie zabiję. Tak. No i odpalisz nam działkę. <śmiany> Ten gość ma naprawdę tupę Tylko tyle, żeby mógł się wykupić, ok? Wykupić? Nathan no, Tak, gnił za nas w więzieniu Uwolnił go niejaki Hector Alcazar Ma u niego dług wow. O czym ty do cholery gadasz, Nate? Alcazar został zastrzelony W Argentynie, jakieś pół roku temu <śmiany> To ja wyciągnąłem sama Wow. Wow. Co ci powiedział? Sam, co ty wymyśliłeś za bajeczkę? O alkazarze? Serio? Smutne. Okłamałeś swojego braciszka? Marnujemy tylko czas. Momenci. Sęk w tym, Nate, że ja nie przestałem szukać tego skarbu. Tylko cały czas gubiłem trop. A potem słyszę, że nasz drogi Samuel Drake. Znawca Avery'ego żyje i ma się dobrze. Nie było żadnej ucieczki. Przekupiłem naczelnika, a on wyszedł przez główną bramę. Przez ostatnie dwa lata szukał drugiego Krzyża Dyzmy. I wiesz co? Robił to dla mnie. Nie, czyżby to jakaś bzdura. O, sam zaprzeczysz? Nate. Ow. Awesome. Jezu, nie, nie. Posłuchaj, skarb Everego jest nasz. Zawsze był nasz. Porzuciłem dla ciebie wszystko. <śmiech> <śmiech> Ej, słuchaj, słuchaj. No, jeśli cię to pocieszy, mnie również nabrał. Najpierw mi nawiał i wciągnął ciebie oraz tego staruszka w to wszystko. Co nie ukrywam sam bardzo. Źle mi robi. Ale... To jest już przeszłość. Nie zasługujesz na to. A ty? Z tego co pamiętam, jesteśmy złodziejami, Węszącymi, gdzie nie trzeba. Rejf? Co? Skończysz to wreszcie, czy ja muszę? Słyszeliście panią? Hej, coś pominiesz i możesz się pożegnać ze skarbem. Sam powiedziałeś? Że gubiłeś tropy? Zrozum to Rayf. Potrzebujesz nas. Masz rację. Połowiczną, wystarczy mi sam. Zaraz zaczekaj, bo mnie. Nie, bo... nie, nie, nie